Cześć, siemanko, z tej strony SquiDo i witam bardzo serdecznie w sto dziesiątym dniu przygód. Sezon drugi, dziennik z Minecraft. Najbardziej epicka seria tego kanału e, rozpoczyna właśnie swoją przygodę. Najdłuższa też seria, prawie jak moda na sukces Minecraftowa. E, to jest ta moja seria, tylko że mamy sezony. Co prawda sezony, które trwają pół roku, ale są naprawdę przeepickie, więc rozpoczynamy dziś kolejny właśnie odcinek z tego sezonu. Tutaj muszę sobie ogarnąć tak ten klik, ponieważ tam jeszcze nie mam tego dopracowanego idealnie, a bardzo by się to przydało. Aby wszystko tak bardzo epickie było, jak tylko może właśnie być. Więc ym, dzisiaj chciałbym op- wam opowiedzieć o tym, co właściwie e, z tą serią jest związane, jakie plany widzieliście, jak fajnie teraz wyrosła ta kolejna trzcina, <laughs> akurat gdy kliknąłem. Ponieważ minęły miesiące raz, dwa, trzy, cztery, no piąty już leci. Dobrze liczę? Nie, cz- czwarty miesiąc leci. Także czwarty miesiąc y, leci dziennika. No i zobaczcie, jak to długo, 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 <laughs> długo mi zajęło, aby to wszystko sobie ogarnąć i pozbierać. A jesteśmy w tej serii jeszcze, no nie chcę mówić, że w połowie, bo już jesteśmy poza połową. No ale chcę powiedzieć, że nie zostało jej wiele. Że jesteśmy już na takim po prostu poziomie i etapie, że niestety no, no mało tej serii nam zostało i trzeba będzie ją niedługo kończyć, tak, tak szczerze wam powiem. I niedługo nastąpi koniec tej serii i, i co wtedy? I wtedy najprawdopodobniej mm, trzeba będzie czekać na sezon trzeci. Bo tak naprawdę zostały nam no dwa miesiące. Dwa miesiące nam zostały tej serii. Bo już mamy tak cztery, no to jeszcze dwa i będzie pół roku. Także pół roku trwa, trwa ta moja seria, mm, sezon drugi. Hmm. Nie mam tutaj nic takiego ciekawego do roboty. Chodźmy sobie na ryby, o. Jak nie ma nic takiego ciekawego do roboty, to możemy albo iść na ryby, albo trochę poekspić. To jest też dobra opcja. Właśnie, poekspię sobie, ale chodźmy na ryby. Um, Ale też co chciałem. Nie wiem. Fajnie ten magazyn wygląda z perspektywy tutaj tej minimapy. To, to tak. No tak naprawdę nie mam tutaj nic takiego ciekawego. Ten smok, może udałoby mi się go jakoś ogarnąć. To zobaczymy, czy by się udało. A właśnie, chodzimy sobie tamtym przejściem. No tutaj mam tak dużo przejść porobionych. E, tyle w bazie beta tych przejść nie ma. Tam jest tylko jedno, jedno, jedno wejście. Trzeba będzie to naprawić, trzeba będzie jakąś windę zrobić i to może się udać. W bazie beta jeszcze nie mamy właśnie. To jest rzecz, której w bazie beta nie ma, aby się przydała jakaś winda. Ehm, znaczy mamy jedną, ale tak, to mamy dwa wejścia, bo mamy tam jedną windę, ale chodzi mi o windę na górę, bo tutaj nie mamy na górę. Także trzeba tą bazę beta jeszcze rozwinąć i wejść do aquaparku, takie z drugiej strony też sobie zrobimy, jak już będzie ten aquapark, który no już powinienem zacząć robić powoli, bo jak mi zostały te dwa miesiące, no to, to nie tak dużo czasu w końcu, nie? I przydałoby się właśnie robić. Ciekawe, czy tutaj ryba mi wypadnie, nie? Tak wysoko. Powinna. Uwaga. Coś tam widziałem, jakieś bąbelki. Przybliżenie na spławik. I będziemy mieć kolejną rybkę, czy mamy? Mamy kolejną rybkę. Co prawda dostałem jakiś pufferfish, um, czyli tam rybka, rozdymka, a, czy jak się tam ona nazywa. A. No dobra, już dzień nadchodzi. Mamy bardzo fajną wędkę, Unbreaking Lure Luck of the Sea. Um, czyli taka morska fortuna, to się nazywa. O, to się nazywa morska fortuna. Dokładniej. No i możemy sobie ciekawe przedmioty właśnie wydobyć z, z tutaj wody, także to jest też ciekawe. O, płynie kolejna ryba. Aha, za późno. Się nie ogarnąłem właśnie teraz z tym. No ale dobra. Zobaczmy, że minęło już ponad sto odcinków. I to jest właśnie niesamowite, jak dużo tego minęło. No, ja nawet nie zauważyłem, kiedy to minęło, bo były jakieś tam problemy i ogólnie, ale potem się zaczęła zabawa w budowę, w budowę, rozbudowę, ekspansję e, i było naprawdę sporo zabawy. O, fajnie, kolejna rybka. I naprawdę sporo zabawy zrobiliśmy, sporo budowli wybudowaliśmy, jakieś tam kolejki, szybko to idzie. Mm, które no nadal nie są skończone, dlatego to też może będzie projekt taki do roboty. Fajnie, to idziesz bardzo szybko.
Bardzo mi się to podoba. Zobaczcie, jakiego mam farta. Ej, pięć sekund, dziesięć. E, i już po prostu mm, ryby same przypływają. To się nazywa mieć taką epicką wędkę. O, płynie kolejna. Oj, za szybko. <laughs> Się pospieszyłem troszkę. No tak czasami bywa. Hmm, tutaj jakąś lawę tak słychać trochę. Dziwne właśnie. Też to słyszycie? Albo to ten zombiak tak coś tutaj robił, nie? Nie wiem. Taki był odgłos, jakby lawa wpadała do wody. Dokładnie. Hmm. Słyszycie? Znowu. Dziwne to. Za dużo tych rybek rozdymek dostaję. A to jest naprawdę groźna ryba, tego lepiej nie jeść i nie wiem, co z tym zrobić. Nie wiem, czy można jakąś miksturę z tego zrobić, czy co. W sumie możliwe. Dziwi mnie to. Co to jest za dźwięk? Naprawdę, naprawdę mnie to niepokoi. Zejdźmy sobie niżej. Dobra, zombiaka zabić. Hmm. Się nagle uspokoiło, jak się tego zombiaka pozbyłem. Nie jest tak spokojnie, no jak na rybach, tak powinno być, wyluzować się trochę, bo sporo było spiny w niektórych odcinkach, naprawdę. Jak na przykład przez tego smoka, to ja po prostu e, tak po prostu byłem zestresowany tym smokiem, mm, że no miałem naprawdę poważny kryzys i dramat. Także no po takich właśnie udanych akcjach to się można ten iść na ryby, wyluzować jeszcze jakąś łódkę. Ach, tam łódkę nie trzeba mi łódki. Z łódki nawet by było gorzej. Zobaczcie, tam jest szkielet. Ha. Teraz go dopiero zauważyłem. <laughs> Fajnie, dużo tych rybek dostajemy. Nawet łososia, zobaczcie, łosoś. A, tu jest zwykła ryba. Hmm. No tu jest ta rozdymka. Także, no fajnie.
Ech, jak ja tak lubię, wiecie, nie? Może to będzie nudny odcinek, że się tak nic nie dzieje, bo w ostatnim odcinku, pomimo że go, że był przegrany i, i ogólnie była misja anulowana, to przynajmniej coś działo, a ten odcinek jest może taki nudny dla was, ale naprawdę mi on był potrzebny, żeby właśnie się tak odstresować, zrobić coś takiego właśnie na, na chillku. Um, no, sami rozumiecie po prostu. Tak dla spokoju. Żeby się tak odstresować, uspokoić, zabawić. O, piąty level nawet się udało wyekspić i łuk. Łuk z podpaleniem. No, zaraz tego szkieleta bym uwalił. Tylko jak miałbym strzały, nie? <laughs> Tarcza mi się włącza, widzicie? No. No czekajcie, mam pomysł. Zrobimy na niego taki najazd. Aj! Sam, sam się... Aj, trafił mnie. Sam się po prostu e, wpakowałem w złe towarzystwo, więc e, no. Trochę na własne życzenie. O, zobaczcie minimapę. Tu jest e, tunel. Co to, kości teraz dostałem? Nie. Chyba kolejną rybę. E, chyba rybę dostałem kolejną. Zobaczcie na minimapę, jest tutaj tunel, którym prowadziłem redstone'a. Mm, a obok są też kopalnie opuszczone, których, w których nie byłem. Także ciekawie, to możemy też tam kiedyś zwiedzić. Kiedyś, to nie wiem kiedy. Zapraszam na sezon trzeci, który będzie, gdy się skończy sezon drugi, to jest oczywiste. I minie też kilka miesięcy od tego momentu, albo, albo lat. <laughs> Zależy, to różnie bywa. Jak na razie sezon drugi, jest zabawa, jest trochę odpoczynku, teraz relaksu. Taki relaks na rybach, może tak nazwę ten odcinek, coś takiego, nie? O, teraz serio, dostałem kość. No, wyłowiłem kość. Ej, zobaczcie, golem pod wodą, lol. Tu jest pająk gdzieś. Ej, golem pod wodą, <laughs> ha. Pisaliście mi też, żebym zrobił sobie golemy w bazie beta i niedługo sobie zrobimy właśnie. O, łosoś chyba. Nie jestem pewny, ale tak, łosoś kolejny. Krowa w wodzie to okej, ale golem pod wodą na samym dnie, który sobie spaceruje? To jest w ogóle hit. No hardcore. Tego się nie spodziewałem.
Bardzo po prostu lubię łowić ryby w Minecrafcie. Może to nie jest jakieś najlepsze zajęcie, jakieś najbardziej satysfakcjonujące, ale... Ale mi się to podoba, wiecie, jak się tak buduje dużo, o, gdy się robi tyle rzeczy, no to na ryby sobie iść, no idealnie, no, no pięknie. Po prostu coś po prostu dla, dla takiego odpoczynku i relaksu. Same łososie teraz lecą, widzicie? Fajnie nawet, bo łososie są fajnymi rybami. O! Nie wiem, coś tak dziwnie tak wyglądało. Jakby coś poleciało, a jednocześnie nie. Aha, tutaj łosoś poleciał. Właśnie się nad tym zastanawiałem i zwykła rybka. Ciekawe, czy złowimy jakąś rzecz. <laughs> To też jestem ciekawy tego. Aha, a wiecie dlaczego tak szybko nam e, przypływają te ryby? Kurczę, zgniłe mięso, no już gorzej być nie mogło chyba. Z tego powodu, że mamy sobie ten upgrade lure, czyli przynęta. Także tutaj mamy niezniszczalność, przynętę i morską fortunę na tej wędce. No i jest to, myślę, że dobre, dobre zestawienie. Dobre zestawienie. Nie wiem, czy jakieś nowe upgrade'y do, doszły. Um, czy jakieś nowe ulepszenia doszły. Czy nadal jest to najlepsza wędka w grze, czy już nie. Bo tak szczerze trochę doszło tych nowych upgrade'ów. I ja się będę starał, aby je wszystkie zdobyć. Natomiast to się może nie udać. Oczywiście. Płynie sobie rybka. Myślę, że zakończymy niedługo. Bo pomimo tego, że jest bardzo fajnie i, i bardzo tak, tak, no fajnie jest. Pomimo tego, że jest bardzo fajnie, no to ile można w końcu łowić ryby, nie? Trochę relaksu nie zaszkodzi. Tak trochę dziwne to było, bo nie, po, nie poszła mi ta, ten spławik na dół. Więc trochę to było dziwne. Trzeba będzie też wędkę niedługo naprawić. Jak tak na nią patrzę, to trzeba będzie niedługo naprawić. Dwa razy więcej zwykłych ryb niż łososi. Pająk.
Wow! Enchant, enchant! Efficiency cztery, Sharpness trzy. No, ładnie. Ładnie. Wolałbym, wolałbym inne enchanty, ale... Ale no, może się przydać. Do czego? O, do Agnieszki, do Marty, no... Może się to przydać. To jest naprawdę coś, co się może przydać. E, chyba już słoneczko zachodzi. Myślę, że ten pająk tutaj tylko czeka, aż zajdzie słońce, żeby mnie zabić. Dlatego ostatni tutaj połów. No, płyń rybko, już mnie atakuje. Już mnie zaatakował. Wiedziałem, że tutaj się czai, aż zajdzie słońce. Ale ja szybko uciekłem. E, dobra, jeszcze tylko jeden, bo fajnie, że tą książkę zdobyliśmy. Bardzo był to fajny upgrade. No i tyle. A zobaczcie, Zbyszek jest nieużywany w ogóle, niezniszczony. Płynie coś, czy nie? Płynie? Wow, jest ostatni łosoś. Także dwadzieścia łososi, znaczy dwadzieścia ryb, dziesięć łososi, także jak mówiłem, dwa do jednego. Dodatkowo kości, zgniłe mięso, łuk też, łuk też wy-, wydropił, tak, też, też łuk wydropił. I co najważniejsze, ta książka, która jest bardzo fajnymi e, enchantami, czyli bardzo fajnymi zaklęciami, ulepszeniami, więc warto było po prostu coś takiego zrobić. Warto było. No. A najlepsze to w ogóle będzie, um, gdy sobie betę będziemy robić z zewnątrz, bo tu jest bardzo pięknie z zewnątrz. Natomiast tam, gdzie jest beta, no to tam jest taki kamień i w ogóle nie ma nic prawie, poza tym małym ogródkiem, który tam zrobiłem, czy tam parkiem. <laughs> Już nie wiem, jak to nazywać. No ale dzisiaj był właśnie taki odcinek spokojny. Um, no, wezmę sobie książkę w rękę. Ojej, <laughs> coś tu mi wypadło. Książka w rękę, ponieważ książkę udało się wydropić. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że mimo wszystko no, wam się podobało, bo ten odcinek był bardzo nawet fajny. Nie, nie zostało nam wiele już tej serii, ale mam nadzieję, że będzie właśnie epicka, dlatego komentujcie, subskrybujcie, klikajcie magiczny dzwoneczek. Pozdrawiam was, na razie, pa i cześć.